Sam spotkanie przy okrągłym stole no, było wydarzeniem rejestrowanym przez, pokazywanym przez telewizję, odbywało się na oczach całego społeczeństwa, całego narodu i jest obszernie udokumentowane w postaci różnego rodzaju wydawnictw. To okoliczności, w jakich doszło do tego wydarzenia, niewątpliwie przełomowego, bo przecież to jest taka cezura, która dzieli historię Polski powojenną niewątpliwie na dwa okresy, bo potem wybory, przyjęcie władzy przez tak zwaną opozycję, czy przez Solidarność, jak będziemy nazywać to ugrupowanie, już było tylko konsekwencją, niespodziewaną, ale konsekwencją ustalenia okrągłego stołu i dlatego cezurę bym widział w tym miejscu raczej, a nie później. To, to co było przedtem, jest okryte, powiedziałbym, takim bardzo głębokim płaszczem tajemnicy. Nie ma odważnych historyków, którzy by sięgali w tą materię, po prostu bo brak podstawowych materiałów. Materiałów dotyczących tego, dlaczego zdecydowano się w tym momencie na takie rozmowy, dlaczego zdecydowano się w takim składzie i kto się naprawdę zdecydował. Jakie były siły polityczne, które rozstrzygnęły o tym, że okrągły stół miał miejsce wtedy, w takim miejscu i doprowadził do takich, a nie innych ustaleń. Więc mamy przede wszystkim najpierw legendarne rozmowy w Magdalence między przedstawicielami władzy, przede wszystkim generałem Kiszczakiem i jego zaufanymi ludźmi, ministrem Cioskiem, a przedstawicielami episkopatu i Solidarności Lechem Wałęsą przede wszystkim. Rozmowy utajnione i przebiegające w atmosferze <clears throat> ustalania tych rzeczy najważniejszych, kluczowych. Mamy oficjalne obrady Komitetu, Komitetu przy Lechu Wałęsie, naczelnych władz Solidarności, które decydują się na podjęcie tego dialogu. I mamy oficjalne obrady Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Komitetu Centralnego, który po długich wahaniach, po ciężkiej walce decyduje się także na podjęcie dialogu z opozycją. Ale mamy jeszcze <clears throat> czynnik, który jest decydujący tak naprawdę, czy współdecydujący o tym, czy w ogóle Okrągły Stół dojdzie do, do skutku, mianowicie Moskwę. Pozdawajmy sobie sprawę, że to jednak cały czas centrum dyspozycji politycznej polskiej leżało w Moskwie i Moskwa miała co najmniej prawo weta. To, że Sowieci zaakceptowali Okrągły Stół, było czynnikiem decydującym, dlatego że się odbył. Bez ich zgody trudno sobie to, te obrady wyobrazić. Trwały targi Jak się spotkać, kiedy się spotkać, z kim się spotkać. Bo pamiętajmy o jednej rzeczy, że Okrągły Stół był spotkaniem z częścią opozycji. To nie było spotkanie z całym, z przedstawicielami całego społeczeństwa, demokratycznie, bo to niemożliwe, wyłonionymi, ale nawet półdemokratycznie. To były te kręgi Solidarności, które były uważane za bardziej umiarkowane. Trwały targi do ostatniej chwili, na przykład czy do stołu może y, zasiąść Adam Michnik i Jacek Kuroń, bo ci byli uznawani w kręgach partyjnych za przedstawicieli już bardzo lewego czy awanturniczego skrzydła. W wypadku Michnika, rzecz ciekawa, mało znana, zatwierdzono jego kandydaturę w Moskwie. Adam Michnik musiał polecieć do Moskwy i tam został, z tego co wiemy, z dokumentów, które znamy, tam prawdopodobnie zapadła decyzja pozytywna. Może z bliższej perspektywy, czy mniej znając różne jego wystąpienia, tam zorientowano się, że nie taki diabeł straszny i że, i że można, jest to po prostu człowiek, z którym można dyskutować. Z kim nie można było dyskutować, bo to warto wiedzieć, kto odrzucał tą koncepcję. Poza przedstawicielami jakichś niewielkich grup, ale było ich sporo <clears throat> rozproszkowanych podziemia postsolidarnościowego, no na pewno była to Solidarność Walcząca, która odrzucała z Kornelem Morawieckim i Kołodziejem ten, tą, tą formułę. Uważała, że za wcześnie, nie teraz i w ogóle nie tak. No i oczywiście grupa Antoniego Macierewicza, grupa Głosu, czyli grupa, <clears throat> w której potem narodziła się prawica, prawica narodowa, jakbyśmy mogli powiedzieć w dzisiejszym kształcie, więc wcale nie taki mały fragment sceny politycznej i opinii politycznej. Ci ludzie odrzucali tą formułę, ci nie chcieli się w tej chwili porozumiewać, uważali, że będzie to porozumienie na warunkach strony rządowej, że podziemie za, za wiele odda, a za mało zyska, za dużo straci, umawiając się, a zyski będą niewielkie, bo rzeczywiście podstawowe założenie obu stron było takie i warto o tym pamiętać i o tym naprawdę rozmawiano i takie warunki ustalano. Taki scenariusz wszyscy przewidywali, bardzo precyzyjny. W wyniku obrad Okrągłego Stołu dojdzie do pewnego podziału, ale nie władzy, <clears throat> w sensie władzy wykonawczej, a władzy ustawodawczej. Do Sejmu zostaną wprowadzeni przedstawiciele opozycji na cztery lata, bo taka jest kadencja Sejmu, i będą pełnili rolę konstruktywnej opozycji. Być może niektórzy przedstawiciele bardzo umiarkowanej opozycji wejdą w skład koalicyjnego rządu, ale z dominacją P Z P R u. Wybierze się generała Jaruzelskiego na prezydenta i taki system mieszany z silną, ale limitowaną, kontrolowaną opozycją potrwa cztery lata. Opozycja dojrzeje jakby politycznie do współrządzenia państwem. Z kolei Postkomuniści czy postkomuniści już trochę w tej sytuacji nauczą się reguł parlamentarnych i za cztery lata staniemy do wolnej gry sił, zobaczymy, kto tą grę wyborczą wygra. Tymczasem na skutek niedoróbek, niedopatrzenia, pośpiechu ze strony tak zwanej partyjno-rządowej popełniono kilka fatalnych błędów, konstruując tą umowę. Fatalny błąd dla strony rządowej polegał na tym, że przyjęto formuły procentowe, z których wynikało, że ten tort po stronie rządowej, zagwarantowane mandaty, bo mandaty były podzielone na zagwarantowane i na pochodzące z wolnych wyborów, zakładając, że z wolnych wyborów opozycja weźmie wszystko, nawet cały stół, to było trzydzieści parę procent. To nie był pakiet kontrolny, ale ten pakiet kontrolny można było uzyskać, jeśli na swoją stronę przeciągnęło się tak zwanych sojuszników, czyli Z S R i S D. I to się, jak wiemy, wydarzyło po chwili, po wyborach, które są też zakończyły się wynikiem zupełnie nieoczekiwanym, bo prognozowano, strona rządowa była pewna siebie, że ona te wybory albo wygra, albo w każdym razie uzyska trzydzieści do czterdziestu procent głosów. No, była klęska kompletna, jak wiemy. Wolne wybory były do Senatu i tam była klęska totalna. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć senatorów Solidarności, jeden Henryk Stokłosa, senator niezależny, ale też nie, też nie partyjny. Innymi słowy, szok, szok wyborczy i tak dalej. Potem już artykuł sławny Adama Michnika, wasz prezydent, podtrzymanie zgody na wybranie, w sposób też zresztą upokarzający połówką głosu generała Jaruzelskiego na prezydenta i y, żądanie za to możliwości stworzenia rządu, no, rozbił cały ten układ polityczny, który stworzono. Natomiast nie rozbił pewnych, pewnej zasady, którą przyjęto przy Okrągłym Stole też. Zasady trochę moralnej, trochę politycznej, zasady grubej kreski. Tą premier Mazowiecki lojalnie zrealizował i tu zaczyna się pewien spór polityczny, ale także już w tej chwili historyczny. Czy wobec kompletnej zmiany warunków politycznych należało się zachowywać jak harcerze i dotrzymywać zobowiązań, które w nowej rzeczywistości politycznej już właściwie traciły aktualność, bo układ sił przestawał być jednoznaczny. Strona rządowa przestała, przestawała być tą stroną, która ma aparat władzy w ręku, oddawała ten aparat władzy. Czy okrągły stół był niezbędny? Bo mamy dwa scenariusze, polski, czy potem mieszany czeski, zmian w Europie Środkowej i rumuński, czyli de facto rewolucji, i to rewolucji nie bezkrwawej. Czy groziła nam rewolucja, kontrrewolucja, groził nam nowy stan wojenny w wypadku nieprzyjęcia warunków? Tu oczywiście możemy domniemywać. Część aparatu władzy, to najbardziej twardogłowa, związana z ubecją, trochę z wojskiem, próbowała trząść szabelką, próbowała, były tam nawet takie pogłoski, że nowy stan wojenny jest przygotowywany, jakiś pucz wojskowy. Nie bardzo, powiem szczerze, w to wierzę, bo rzeczą, którą było widać gołym okiem w drugiej połowie lat osiemdziesiątych od strajków osiemdziesiątego ósmego roku, wyczerpanie obu stron.
I strona partyjno-rządowa, i strona solidarnościowa przypominała dwóch zawodników wagi ciężkiej w, w, w osiemnastej rundzie meczu o Mistrzostwo Świata. Po prostu brakowało siły. Ale, co jest bardzo istotne, jeśli strona solidarnościowa miała wiele entuzjazmu, dążyła do zwycięstwa, strona partyjno-rządowa praktycznie opuszczała ręce. Ci ludzie, aparat partyjny był zużyty i stanem wojennym, i w ogóle zużyty władzą. Oni chcieli zmiany sytuacji i pewnego rodzaju porozumienia, czy zgoda na fakty, które następowały w, w tym samym czasie. Podstawowym faktem była uwłaszczająca się nomenklatura. Innymi słowy, tego rodzaju porozumienie, że wchodzimy w układ polityczny pod warunkiem zgody i zaakceptowania uwłaszczenia nomenklatury, to było coś, co najbardziej dynamiczni przedstawiciele tej strony, którą zresztą uosabiał reformatorski pod tym względem w sensie ekonomicznym rząd Mieczysława Rakowskiego, gotowi byli na taki układ pójść. Czy to była wystarczająca cena, dobra cena, którą warto było płacić za pokojową transformację? Mnie się wydaje, że pokojowa transformacja zawsze jest, pokój społeczny jest zawsze wysoką wartością i tutaj można się zastanawiać nad opłatą nawet dość wysoką zachowania tego spokoju, ale nie przez dwadzieścia lat. I tutaj można zadać pytanie, czy pewne sprawy, na które zgodzono się wtedy, nie powinny być przypomniane i rozliczone wcześniej. Myślę na przykład o różnych aferach wielkich finansowych, które wiązały się z transformacją, które przykryto zmową powszechnego milczenia. To zresztą daleka przecież konsekwencja tych dyskusji, to dyskusja o czwartej Rzeczpospolitej i tak dalej, i tak dalej. W ogóle ten projekt czwartej Rzeczpospolitej, który właśnie ma, miała zerwać z wszystkimi pozostałościami Okrągłego Stołu. W sumie wydaje się jednak, że to nie było najgorsze rozwiązanie. Znaczy można sobie wyobrazić gorsze scenariusze. Być może, jak mówię, potem nie poszło, nie wykorzystano wszelkich szans, jakie dawała zupełnie nowa sytuacja polityczna. Natomiast no, ciekawe były same obrady, bo z jednej strony ogół społeczeństwa obejrzał Żelazne Wilki, bo przecież od osiemdziesiątego pierwszego roku przywódcy Solidarności nie byli pokazywani w masowych mediach i dla, powiedzmy, nowego pokolenia, które zresztą odgrywało dużą rolę, bo było motorem, młodzi ludzie byli motorem zmian w osiemdziesiątym ósmym, osiemdziesiątym dziewiątym roku. To były postacie anonimowe, nawet prawie z Wałęsą. Tego Wałęsy przecież dwudziestoparolatek nie miał możliwości oglądania nigdy. Nigdzie. Z drugiej strony obejrzano tych ludzi aparatu władzy. Po trzecie, Ludzie aparatu władzy, działacze partyjni spotkali się po raz pierwszy z działaczami Solidarności. Przełamano pewne takie no, daleko idące i przesadne uprzedzenia. Okazało się, że ci komuniści czy postkomuniści zachowują się w miarę normalnie, potrafią być w miarę sympatycznie, odwrotnie. Solidarność, solidar, solidaruchy, jak ich nazywano po drugiej stronie, nie trzymają noża za pazuchą i też są normalnymi ludźmi. Do pewnej takiej fraternizacji doszło już w Magdalence między przedstawicielami obu stron, a potem przy okrągłym stole no, nawiązano po prostu ludzki, pewien ludzki kontakt. To też jest nie bez znaczenia przy uprawianiu polityki i potem przy uprawianiu polityki w następnych latach, już w demokratycznej i wyzwalającej się Polsce, to było dość istotne. Mówię tu o wyzwalającej się Polsce, bo powiedzmy sobie szczerze, no, okrągły stół stanowił cezurę, ale nawet wybory, wybory przecież do Sejmu Kontraktowego nie stanowiło pełnej demokracji i pełnej suwerenności. Tą odzyskano dopiero przy następnych wyborach całkowicie wolnych i przy wyprowadzeniu wojsk sowieckich z Rosji, wreszcie przy zmianie na stanowisku prezydenta. Przy, tutaj już ten kontrakt okrągłego stołu w sensie warunków politycznych ściśle przestał obowiązywać na zasadzie dymisji samego generała Jaruzelskiego. Tutaj oczywiście ciekawą rzeczą był właśnie ten proces wyłaniania prezydentury, bo Jaruzelski się wahał, czy ma kandydować, w grę wchodziła kandydatura generała Kiszczaka, także ciekawej postaci, no bo główny policjant i główny oprawca, że tak powiem, w pewnym cudzysłowie, społeczeństwa stał się głównym negocjatorem, który położył duże zasługi w tym, że do okrągłego stołu doszło. To bardzo dziwna rola na szef, dla szefa policji, ale Kiszczak ją brawurowo odegrał i tutaj trzeba na to zwrócić, zwrócić uwagę. Był jedną z wybijających się postaci tej, tej doby. Zresztą właściwie wszyscy opozycjoniści, bo nie tylko Adam Michnik, który uznał go potem za człowieka honoru, ale właściwie ludzie, którzy się z nim stykali, wszyscy wydawali mu dobre w tym, na tym etapie jego działalności, na tym etapie jego biografii opinie. I gdyby to tylko Solidarność miała wybierać prezydenta, myślę, że wybraliby raczej Kiszczaka niż Jaruzelskiego. No ale umowa była inna, jeśli generał Jaruzelski się zdecydował, to Kiszczak ustąpił mu miejsca i prezydentem został. Potem omal nie został generał Kiszczak premierem, ale to już nie przeszło. Proszę Państwa, Okrągły Stół to jeszcze jedna rzecz, warto o tym powiedzieć. To klęska jednego z ważnych polityków P Z P R owskich, Mieczysława Rakowskiego. Rakowski został premierem takim trochę wbrew okrągłemu stołowi. Mianowicie myślę, że to był wariant rezerwowy rządzącej ekipy, rządzącej grupy. Jeśli się nie uda okrągły stół, to spróbujemy zrobić pewne zmiany, pewne reformy drogą, no, ówczesnego kulawego parlamentu od góry. Narzucimy je od góry i Rakowski miał pójść w ostre reformy ekonomiczne. On je zapoczątkował i właściwie rząd Mazowieckiego znalazł się w sytuacji trochę bez wyjścia, bo musiał kontynuować pewne pociągnięcia, które być może nie mieściły się w jego filozofii, ale ten proces gwałtowny denominacji złotówki w stosunku do dolara, czy urealnienia kursu dolara, właśnie uwłaszczania nomenklatury został zapoczątkowany. Uważa się, że za krótkich, bo to trwało parę miesięcy rządów Rakowskiego, z kraju wyprowadzono od pięciu do dziesięciu miliardów dolarów. Wyprowadzono potem, oczywiście, żeby potem je wprowadzić, ale już pod inną banderą, z innymi znamionami własnościowymi. I proces, jeżeli tak można powiedzieć, który, o który do dzisiaj toczą się spory, że zezwolono przy okrągłym stole na ten proces, proces no, rabowania majątku narodowego, nazwijmy rzeczy po imieniu, przez nomenklaturę partyjną, został przeprowadzony przed okrągłym stołem, czy w trakcie okrągłego stołu, ale Solidarność nie miała wielkiego na to, czy opozycja nie miała wielkiego wpływu, nie miała wiele do powiedzenia, bo to się toczył autentyczny proces gospodarczy uruchomiony, któremu stworzono koryto do, do działania. Nie dawało się tego tak szybko zatrzymać bez przejęcia władzy. Więc ta konsekwencja może bezpośrednio tego pięknego mebla specjalnie budowanego w Henrykowie nie obciąża. A cóż, można by powiedzieć, że ten stół nieco przyblakł w krytykach różnego rodzaju.
A jeszcze przepraszam, a, a, o P Z Z
Tak. A tak, oczywiście, dobra, dobra, oczywiście, świetnie. Zapominamy też, że y, zgodnie z koalicyjnym charakterem rzekomo władzy, partia miała swoje przystawki i atrapy. Y, w postaci ruchu zawodowego, stronnictw sojuszniczych tak zwanych. Tą całą menażerię trzeba było prezentować przy okrągłym stole i co ciekawe, czego się nie spodziewano, te trzymane, używając już tej, tej metafory, trzymane w klatkach zwierzęta, zaczęły się o dziwo odzywać własnym głosem. Najgłośniej zaczął ryczeć O P Z Z. No, ryknął już wcześniej, kiedy wbrew stanowisku biura politycznego przewodniczący tej organizacji, Alfred Miodowicz, wyzwał na pojedynek telewizyjny Lecha Wałęsę i to był początek końca właściwie, bo dał się Wałęsie rozjechać i znokautować. Wałęsa znakomicie przygotowany, on źle, przegrał ten pojedynek strasznie. To był proces wydobywania Wałęsy, że tak powiem, z anonimowości pewnej, w cudzysłowie, na światło dzienne, pokazywania go publicznie. Po raz pierwszy miał możliwość, w sposób bardzo zresztą umiejętny, świetnie to zrobił. To chyba najlepsze wystąpienie Wałęsy w ogóle, jakie miało miejsce polityczne, ta debata z Miodowiczem. To torowało też drogę do Okrągłego Stołu. W każdym razie O P Z Z usiłował gromadzi, grymasić, machać rękami przed kamerą i w pewnym momencie walnąć pięścią w stół. Omal nie doprowadził do zahamowania całego procesu, do zerwania Okrągłego Stołu. Też trzeba powiedzieć o drugim czynniku hamulcowym. P Z P R to nie byli, to nie była reformatorska partia. To była partia zachowawcza, partia betonowa i większość aparatu partyjnego, większość elektoratu partyjnego wcale się nie spieszyła do Okrągłego Stołu. Ten stół, ta grupa generalska, grupa Jaruzelskiego, Rakowski musiał siłą narzucić Komitetowi Centralnemu. Doszło do sytuacji paradoksalnej, jedynej w historii tej partii, Że ścisłe kierownictwo, pięć czy sześć kierowniczych postaci z, z Jaruzelskim na czele zagroziło dymisjami, jeżeli Komitet Centralny nie dał upoważnienia do podjęcia rozmów z opozycją i właśnie do przygotowania okrągłego stołu, dużą większością głosów, ale wbrew sumieniu K C tą, pod, pod presją tego pistoletu yy, dało te pełnomocnictwa. Natomiast gdyby nie doszło do tego rodzaju szantażu, z rozkładu głosów w dyskusji wynikało, że sympatie były przyznane co najmniej pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a raczej przeciwko tej koncepcji czy idei, niż za była większość członków K C, no, którzy uosabiali tą partię, partię zachowawczą, partię taką skamieniałą, partię, która się naprawdę tak nie nadawała do rządzenia. I przywódcy zdawali sobie sprawę, że trzeba coś z tym zrobić. No oczywiście tak zwany aparat nie, bo on się w tym czuł, czuł dobrze, więc ten opór tutaj z tej strony trzeba było przezwyciężyć, ale z drugiej strony, jak mówiliśmy, duże segmenty opozycji także uważały, że nie czas, nie pora, trzeba, ponieważ było jasne, że władza słabnie, dajmy jeszcze czas, taka to była filozofia, taki pomysł, żeby stała się jeszcze słabsza, więc wtedy będzie potulniejsza i pokorniejsza w negocjacjach. Okazała się nadspodziewanie potulna i pokorna i dała jakby więcej niż sama sobie zdawała sprawę, efektem klęska wyborcza w wyborach czerwcowych. Naprawdę klęska, bo wyniki były przerażające w stosunku do oczekiwań już. Ministrowie Jerzy Urban widzieli się w lożach sejmowych czy senackich, a wszystko, całe obliczenia wzięły w łeb, bo społeczeństwo zdecydowało inaczej. Społeczeństwo po prostu chciało zmiany. No po, po, po tylu latach trudno się poza wszystkim innym dziwić, to normalna reakcja, a po tylu latach komunizmu, czy pseudokomunizmu, bo na końcu to już raczej dyktatury wojskowej, trudno się było też dziwić takiej, takiej reakcji.